Wysoka Izbo, przedstawiciel obozu władzy mówił, że mu się rzecznik nie podoba i w pewnym sensie jest to najlepszy komplement, jaki może dostać rzecznik praw obywatelskich, bo rzecznik nie jest od tego, żeby podobać się władzy, jakiejkolwiek władzy, jest od tego, żeby stać po stronie słabszych, żeby stać po stronie obywateli. I mówiliśmy tutaj dużo o władzy politycznej i odwadze, z którą pan rzecznik z tą władzą polityczną się mierzył. Ja chciałem powiedzieć o władzy ekonomicznej i o sprawie, za którą chciałem panu rzecznikowi podziękować. Chciałem podziękować panu rzecznikowi za wsparcie inicjatywy nie dla zysków z pandemii, za wsparcie inicjatywy zawieszenia patentów na szczepienia. Bo dzisiaj to pewnie jedno z największych zagrożeń, przed którymi stoimy, że skoncentrowane interesy ekonomiczne wielkich firm farmaceutycznych utrudnią pokonanie pandemii na skalę globalną. Dzisiaj warto, moim zdaniem, żeby także w tej Izbie pomówić o tym, jak ważną rzeczą jest zawieszenie patentów na szczepienia i byłbym zobowiązany, gdyby pan rzecznik zechciał poświęcić temu parę słów, zwłaszcza że są też na tej sali politycy, którzy zdają się tego nie rozumieć. Dziękuję.